Przyjechaliśmy tutaj w ostatnich dwóch meczach, mieliśmy porażki, także przyjechaliśmy tutaj zdecydowanie po to, żeby po prostu wracać do domu z jakąś zdobyczą punktową. Remis, można powiedzieć, chyba nie krzywdzi żadnej z drużyn, ale to my prowadziliśmy 1-0 i brakowało nam 7 minut, żeby ten wynik dowieść. I mam ogromne pretensje i żal do swoich, szczególnie dwóch zawodników, tutaj nie będę wymieniał których, którzy, można powiedzieć, troszeczkę w prezencie podarowali tą bramkę. Można powiedzieć, drużyna KSZO miała sporo spowodowała zamieszania pod naszą bramką, jednak jakichś takich klarowniejszych, czystych sytuacji po prostu sobie nie przypomina. Czasami nie można meczu wygrać, trzeba zremisować. Na pewno nie cieszymy się w pełni z tego punktu, ale mówię, po dwóch porażkach czasami punkt jest dobry. Dziękuję.
Dziękuję trenerowi Kubickiemu. Bardzo proszę.
Zaczęliśmy dosyć fajnie ten mecz, ta pierwsza połowa, pierwsze pół godziny, przewaga, kilka sytuacji fajnych, kilka uderzeń na bramkę. Wydawało się, że jeżeli ten animusz będzie podtrzymany cały czas, no to coś tam wpadnie. Natomiast doskonale zdawaliśmy sobie sprawę, że nie gramy z frajerami, tylko gramy z zawodnikami, którzy mają za sobą przeszłość naprawdę ligową i moi zawodnicy niektórzy na poszczególnych formacjach mogą się wiele uczyć od takiego przykładowo Majewskiego, który ma prawie chyba 300 meczy w lidze i widać, jak szanuje piłkę, jak nie odda jej byle komu. Natomiast no tutaj troszeczkę ta gra w środku pola szwankowała. Największe mam zastrzeżenia, zresztą nie chcę tutaj też, podobnie jak i trener mój poprzednik tutaj mówić o nazwiskach, ale generalnie tu miałem największe zastrzeżenia. Dzisiaj się grę wygrywa środkiem pola, jeżeli skrzydłowi i środkowi nawalają troszeczkę, jeżeli nie potrafią się utrzymać przy piłce, jeżeli nie potrafią złapać arytmii grania, zmienić ciężaru gry z lewej na prawej i odwrotnie, no to potem są takie niechlujne podania, jakieś piłki półgórne, górne, gdzie ta piłka się odbija. Nie zdążaliśmy, szczególnie środkowi, na drugą piłkę, czyli na te zbitki od stoperów z jednej i z drugiej strony. Zawsze byliśmy drudzy. No to mnie dzisiaj irytowało, nie ukrywam. Natomiast patrząc na perspektywę, z perspektywy całego meczu na drugą połowę, kiedy no przeciwnik się już mądrze cofał po zdobyciu bramki, bardzo się cieszę. Naprawdę brzmi to może źle, kiedy u siebie się remisuje i tak dalej, bo się do tej pory wygrało wszystko, ale z takim przeciwnikiem i w tej sytuacji, gdzie przegrywaliśmy, bramka.